W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd znanego serwisu z ogłoszeniami samochodowymi, ale nie będziemy tutaj szukać aut idealnych i bez szwanku, wręcz przeciwnie, spróbujemy znaleźć samochody po wielkich dzwonach, kolizjach i innych uszkodzeniach. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma CarVertical. To tutaj sprawdzisz na przykład, czy pojazd był sprowadzony, czy też nie, czy były na nim jakieś uszkodzenia oraz czy generalnie ma czystą kartotekę. Wprowadzając na stronie internetowej numer V I N można sprawdzić szczegółowy raport pojazdu, w tym zobaczyć między innymi orientacyjny koszt uszkodzeń, ich miejsca na samochodzie oraz czy nie był cofnięty przebieg. Czasem są też zamieszczane zdjęcia samochodu, takie prezentujące pojazd przed uszkodzeniem oraz po nim. Ale pamiętajcie, serwis nie powinien być brany jako jedyne źródło informacji, wręcz przeciwnie, zaleca się, aby sprawdzić auto gdzieś jeszcze. Widzowie często przekrzykują mnie i w ogóle siebie, że nie da się kupić tanio Mercedesa i to E-klasy. Pytam się was teraz, jak to się nie da? Dziesięcioletni egzemplarz luksusowego pojazdu do dostania za pięć tysięcy złotych. No i co się nie da, ja się pytam. Jak dla mnie, ten zderzak z dachu wystarczy po prostu zamontować i auto jest gotowe do jazdy. Sprzedawca dorzuca nawet kluczyki i blok silnika oraz skrzynię biegów. W tej cenie macie również dużo części w aucie. Zderzak z LEDami, no i oczywiście sto siedemdziesiąt koni pod maską. Z racji tego, że nie wiadomo gdzie ta maska jest, no to nie wiadomo gdzie jest i silnik, ale jest. Gdzieś na pewno. Trzy koła za znaczek, kawałek lampy i tylną felgę, plus tylną szybę, bo tyle przetrwało z tego Infiniti. Ten sprzedawca sprzeda info na tel, ale trochę info na sieci już jest. sto sześć koni mogło dać mocno w palnik, bo auto jest spalone. To tutaj zostały jeszcze, no, klamki na przykład. Jednak, tak sobie myślę, szkoda tego samochodu. No i miejmy nadzieję, że właścicielowi również się nic nie stało i tutaj mówię tak serio. Tego auta już się nie wyklepie, no ale może kolejne auta w zestawieniu się uda. To Porsche nie zaliczyło aż tak wielkiego dzwona, w sumie to nawet nie zdziwiłbym się, jakby ktoś mi powiedział, że ono miało stuczkę przy trzydziestu kilometrach na godzinę. Auto kosztujące powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy wyceniono w takim stanie na pięćdziesiąt. Może okazać się ona gratką dla niejednego Janusza, no nie biznesu, normalnego pana Janusza, który odsprzeda auto jako nieużywane, tudzież jako leżak salonowy z wyprzedaży rocznika. Natomiast ta dziewięćset jedenaście jest o tyle dziwnym przypadkiem, że zobaczcie. Bok został uszkodzony w stopniu niby znacznym, ale nie do końca. Do tego jest wybita przednia szyba. Reszta auta raczej bez szwanku. I jak myślicie? Nieudane zakręcenie bączka, czy może coś innego? Dajcie znać w komentarzach. Jak był nowy, kosztował ponad dwieście pięćdziesiąt. Jak był starszy, dwieście. A jak uszkodzony, niecałą stówkę. Dosyć szybko można zredukować cenę pojazdu, jak widać. To uszkodzenie wygląda jak czyste trafienie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, albo tutaj miało miejsce wymuszonko, albo prawidłowa jazda połączona z nieprawidłową jazdą sprawcy kolizji. Właściciel mówi, że pali i jeździ po placu w Niemczech, więc może i po naszych drogach dałoby radę jechać, a po naprawie sprzeda się go jako lekko zarysowany podczas parkowania.
To jeden z najsmutniejszych widoków tego zestawienia. Odnoszę wrażenie, że te Mustangi z lat sześćdziesiątych podrożały w ostatnim czasie o dwa razy. Mam tu na myśli ostatnie kilka lat. siedemdziesiąt tysięcy złotych jeszcze do niedawna można było dać za jeżdżący egzemplarz, a teraz prawie osiemdziesiąt za auto bez silnika? No to jest coś niesamowitego. Tragiczny stan tych trzech egzemplarzy pokazuje tylko, że te auta będą drożeć z roku na rok. Powiem tak, albo nie. Spytam się was, czy to auto wygląda na osiemdziesiąt tysięcy złotych? Albo inaczej, czy to auto wygląda, jakby nadawało się do czegoś więcej niż oddanie na złom? W sumie widać tam dwa koła, jedno z alufelgą, drugie z felgą, czyli pewnie opona zimowa, no ale poza tym i poza dokumentacją nie ma co tutaj zbierać. W sumie sprzedawca jest szczery, mówi, że sprzeda karoserię. Chociaż powiem wam, że ciekawe jest też wyposażenie tego samochodu. Tego oczywiście, którego już nie ma. Ale było. Ale jeżeli już jesteśmy przy upieczonych Volkswagenach, to ten Crafter chyba już do niczego więcej się nie nada. Najczęstszymi przyczynami samozapłonu są zwarcia przewodów, nieszczelności w układzie paliwowym, wady techniczne wspomagania kierownicy, zaśniedziałe styki lub wycieki czy to oleju, czy to benzyny. Więc dbajcie o to. Zawsze się zastanawiam nad jedną rzeczą. Czemu sprzedawcy nie są tak wygadani przy pojazdach z widocznymi uszkodzeniami, jak są wygadani przy pojazdach, które tych uszkodzeń nie mają? Albo ich po prostu nie widać. Łatwiej byłoby prowadzić jakiekolwiek rozmowy, gdyby było napisane w ogłoszeniu, że auto pali albo nie pali, że pije albo nie pije. Za to w tym Jaguarze natomiast wyposażenie jest masne, a środek nie wygląda na mocno rozbity. Są przygotowane nawet poduszki, więc nawet i macie pościelone i auto gotowe do waszego snu. A spójrzcie też na fotkę z licznikiem, to mogą być przecież diamenty. To auto jest do sprowadzenia z zagranicy. Używka nieuszkodzona spokojnie zostanie sprzedana w obecnych czasach za ponad sto tysięcy. Do tego niski przebieg i trzydzieści dwa koła. Robią z tego auta dosyć atrakcyjną promocję dla majsterkowiczów. Ciekawi mnie, czy ta srebrna kupa, mówię tutaj oczywiście o nadwoziu, była wcześniej bita. Ktoś chyba tutaj nie dowierzał w E-klasę za mniej niż dziesięć tysięcy, no nie? A co powiecie na S-klasę za mniej niż dziesięć patyków? Mniejsza z tym, ile ono kosztuje, ale bardziej ciekawi mnie, do kogo ta fura należała, bo ona wygląda, jakby dostała z bazuki w tylne drzwi. Ta wyrwa robi wrażenie. Paleta zamiast kół. Brak tylnych drzwi. Wygląda jak siedem nieszczęść. Przynajmniej niemiecka blacha zachowała się w nienaruszonym stanie. W sumie tył auta jest całkiem niezły, więc można kupić to auto, wjechać do garażu do połowy i tak zostawić. Niech sąsiad wie. Zobaczcie na to auto, czy ono nie przypomina Nissana Juke? Ten totalny wrak pojazdu nie ma totalnie żadnego opisu, ale faktycznie brak słów, by opisać, co tu się stało. Auto wygląda, jakby było po dachowaniu, koła natomiast w nienaruszonym stanie. Nawet że nie są zbytnio poprzesuwane. Zastanawiam się, co można zrobić z takim autem wycenionym na trzydzieści tysięcy złotych. Jedynie chyba ratować jakieś części silnika i ewentualnie konsoli w kokpicie. No i to tyle.
W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzach. Bardzo sobie cenię propozycje do kolejnych odcinków. Nie ukrywam, że chciałbym od Was usłyszeć, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym zestawieniu, a może takie zestawienie właśnie zrobię następnym razem.